Dzień dobry, witam w naszej kolejnej lekcji zdalnej. Po wyliczaniu rozwiązań równania kwadratowego przejdziemy sobie dzisiaj do postaci iloczynowej trójmianu kwadratowego. Chciałbym na początek zrobić z Wami ćwiczenie drugie ze strony dwieście piętnastej i zaczniemy sobie od podpunktu A. Przedstaw trójmian kwadratowy w postaci iloczynowej, polecenie dość jasne i proste. Przejdźmy sobie tutaj dalej. W Waszym podręczniku na wcześniejszej stronie dwieście czternastej albo dwieście trzynastej, nie pamiętam, znalazłem taką definicję. Postać y równa się a, x odjąć x jeden, pierwszy nawias, drugi nawias x odjąć x dwa, gdzie a jest różne od zera, nazywamy postacią iloczynową funkcji kwadratowej. Tutaj mówię, że to x minus x jeden, x minus x dwa nazywamy czynnikami, yy, czynnikami liniowymi, liniowymi, tak? Ale to są nasze iloczyny, nasze mnożenia. Yy, Słuchajcie, no x jeden, x dwa to jest to, co przed chwilą liczyliście. To są, to są nasze miejsca zerowe, to są nasze rozwiązania funkcji kwadratowej. Wzory na to już nie będę przypominał, zaraz je sobie zastosujemy. Yy, Chcę doprowadzić do takiej postaci, nie chcę mieć postaci ogólnej, chcę doprowadzić do takiej postaci. Aby to zrobić, muszę policzyć x jeden, x dwa, a żeby policzyć x jeden, x dwa, muszę sprawdzić w ogóle, czy moja delta będzie dodatnia, tak? Policzymy sobie na początek deltę. Delta równa się b kwadrat, tutaj moje b to jest jedenaście, jedenaście do kwadratu, odjąć cztery a c, cztery moje a to jest dwanaście, razy c razy dwa. Co tu wyjdzie z deltą? Delta równa się jedenaście do kwadratu sto dwadzieścia jeden, odjąć tutaj z tego co kojarzę to będzie dwadzieścia cztery razy cztery, dziewięćdziesiąt sześć. Pamiętajcie, jak coś, kalkulator w rączkę działamy, tak? Może być w telefonie nawet w tym przypadku, super sprawa. Delta równa się dwadzieścia pięć. Jeżeli mam policzyć, delta wyszła dodatnia, a jeżeli mam policzyć x jeden, x dwa, to pamiętajcie, że no, potrzebuję jeszcze pierwiastek z delty, tak? Policzę sobie jeszcze pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty u mnie będzie mm, pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć. Liczę sobie x jeden, x dwa. X jeden, nie będę przypominał wzorów, podstawimy sobie od razu do wzoru. Minus b, czyli ujemne jedenaście, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć pięć, przez dwa a, czyli dwa razy dwanaście, w tym przypadku moje a jest dwanaście. Wychodzi tutaj coś takiego jak ujemne szesnaście.
Przez dwadzieścia cztery. Przez co ja to mogę skrócić? No, na początek mogę to skrócić na pewno przez osiem. Mogę to skrócić przez osiem. Góra i dół się dzieli przez ósemkę. szesnaście przez osiem to jest minus dwa, a dwadzieścia cztery przez osiem to trzy. Czyli ostatecznie, ostatecznie otrzymałem minus dwie trzecie. Yy, zobaczmy sobie, ile będzie wynosił x dwa. x dwa równa się minus b znowu, czyli ujemne jedenaście. Tym razem dodać yy, pierwiastek z delty, czyli dodać pięć przez dwa razy dwanaście, ten sam mianownik jak wyżej. Minus jedenaście dodać pięć to jest ujemna szóstka yy, przez dwadzieścia cztery. To się skróci góra i dół przez sześć. sześć przez sześć zostanie minus jeden. dwadzieścia cztery przez sześć zostaje czwóreczka. Fajnie. Mam x jeden, x dwa. To są dwie liczby ujemne. I teraz chciałem podstawić do tego wzoru. Dobra. Podstawię do wzoru. Zaczynam. Y równa się. Pierwsze, co widzę w moim wzorze, to jest literka A. Ile wynosił mnie A? Jeszcze sobie tutaj dopiszę. A jest równe dwanaście na koniec. Czyli muszę wstawić na początku dwanaście. Świetnie. Wstawiam dwanaście. Potem patrzę, jest x. Przepisuję x. Tutaj nic na razie nie wyczaruję. Ten x we wzorze musi być. Odjąć. Piszę sobie odjąć, tak jak powtarzam, tak jak małpka. Tutaj mam wzór, to sobie to wszystko przepisuję. I odjąć x jeden, moje x jeden ujemne dwie trzecie. Wstawiłem sobie za x jeden. Tak, było x jeden we wzorze, wstawiłem, zamknąłem nawias, jasne, to patrzę sobie dalej, nic nie ma pomiędzy, to nie piszę. Patrzę sobie, otwieram drugi nawias, jasne. Przepisuję x, ok. Piszę odjąć, prosta sprawa, przepisywać potrafię, wstawiam x dwa. x dwa mi wyszło minus jedna czwarta, to wstawię sobie minus jedną czwartą, o, minus się zjadł. Zamykam nawias. Ok, no pamiętajcie, że minus minus to w konsekwencji tutaj da mi dwa plusy zaraz i zaraz to sobie właśnie ładnie napiszemy ostateczną postać postaci iloczynowej tej funkcji kwadratowej u góry, której mieliśmy w przykładzie. dwanaście, otwieram pierwszy nawias, to będzie x, to się zamieni na plus, czyli dodać dwie trzecie i drugie x, dodać jedna czwarta. Dobra, więcej o postaci iloczynowej jeszcze Wam na pewno powiem. Teraz dziękuję bardzo, do usłyszenia, do widzenia.